W tym filmie będę płacił mojemu koledze za każdą rybę, którą złowi. Zobaczymy, ile uda mu się zarobić pieniędzy.
Tą kartkę zaraz wręczę Danielowi, a są na niej zapisane kwoty, jakie dostanie za złowienie danego gatunku.
Leż 10 zł?
Daniel zaraz zobaczy, co jest zapisane na tej kartce i zdecyduje, gdzie chce pojechać i na co polować. Który dzisiaj czerwca? Piąty, dobra, to jeszcze legalne są zanęty, uff.
Piąty.
O kurde, co ty zrobiłeś?
O!
O kurde.
<laughs> Co ty robisz? Ale weź mi jakieś dobre.
Piernik marcepan.
A żebyście wy też wiedzieli, o jakie kwoty walczy Daniel, to tutaj macie niektóre z ryb. Karaś, karp, amur, szczupak, sandacz, tołpyga, ryba koi, ryba, której nie ma na liście.
Teraz lecimy w jakieś miejsce, które wybierze Daniel. Będziesz polował na najbardziej płatne ryby.
No o to chodzi. Co to jest? Co to ma być?
Masz już jakiś plan, gdzie jedziemy?
Zobaczysz.
Na szczęście jest jedna zasada, dzięki której nie zbankrutuję. Zakaz komercji. Dostępne są tylko dzikie wody albo wody PZW. Więc jakąś z tych właśnie Daniel musi wybrać. Przygotowałem też dla Daniela jakieś dodatkowe bonusy, ale nie mówcie mu na razie o tym.
Zrobiliśmy zakupy wędkarskie oraz spożywcze i ruszyliśmy na pierwszą lokację.
O, wiem już, gdzie jesteśmy. Musisz dzisiaj zarobić bardzo dużo pieniędzy. Jakby co, to przyjmujesz płatności kartą?
Mam terminal w plecaku.
Jesteśmy nad pewnym zalewem i nie mogę się już doczekać, na co Daniel będzie tu polował. Jest godzina 10, Daniel ma czas na łowienie do 20 i w tym czasie możemy przemieszczać się po różnych łowiskach. Wszystko zależy od niego. Jako że chcę się skupić bardziej na łowieniu Daniela, to ja zarzucę sobie dwie karpiówki, będę polował na większą rybę, więc raczej nie spodziewam się szybkich brań i w tym czasie zobaczymy, ile uda się zarobić Danielowi na tym akwenie.
Chcę tutaj poświęcić na razie tak z godzinkę, dwie, zobaczyć, czy w ogóle będzie się coś działo. No bo chcę dzisiaj oskubać Wojtka troszkę, także zobaczymy. Jeżeli będzie się coś działo, to chwilę tutaj dłużej zostaniemy. Jeżeli nie, to od razu lecimy na inny zbiornik i próbujemy na innym zbiorniku.
Co jest twoim pierwszym celem?
Ryba koi.
Zarzuciłem swoje wędki i poszedłem do Daniela, który również rozpoczynał łowić.
Oho, o, tak myślałem.
Widzisz to samo co ja? Logo sklepu wędkarskiego tam jest, pływa. O, zanurkowało. Masz czas, Daniel, do 20. Do tego czasu musisz zarobić jak najwięcej pieniędzy.
Nie spodziewaliśmy się tego, ale pierwsze 2 godziny były bez brania. Już mieliśmy się zwijać, gdy nagle wzięła ryba, której Daniel nigdy wcześniej tutaj nie złowił.
Co to będzie? Jak myślisz, zgarniesz grubą forsę?
Oby. To zaczyna walczyć trochę.
Coś tam jest. Co to będzie?
Lin?
Lin? Stary!
Ale tego nie ma w cenniku.
Tego się nigdy bym nie spodziewał.
O!
Ale masz farta, Daniel, zaraz ci powiem dlaczego.
Ja!
W mojej liście nie ma tego gatunku. I miałem ci powiedzieć później, że to jest bonus. Jeśli złowisz jakiś gatunek, którego nie ma na tej liście, to dostajesz za niego 50 zł.
Ile?
Właśnie zarobiłeś 50 zł.
Dziękuję bardzo.
Pierwsze 50 zł na twoim koncie już przy pierwszej rybie.
Mamy godzinę już po 13, także ja więcej czasu nie będę marnował i zmieniam taktykę i polujemy teraz na drapieżnika jeszcze na tym zbiorniku.
Rozpoczęło się polowanie na drapieżniki.
Daniel mi mówił, że ma pomysł na jakieś bardzo dobre miejsce, w które pojedziemy później wieczorem. Nie tylko ja daję dzisiaj Danielowi pieniądze, ziemia też mu daje. A raczej nie ziemia, tylko jakiś Janusz, któremu z kieszeni wypadł, jak tu siedział. Ale tam jest drobnicy. A jak jest drobnica, to powinien też czaić się na nią drapieżnik. Tak mówi teoria. Siedzi! Teoria się sprawdziła, jest ryba. I wcale nie mała. O kurde, to jest... O kurde, szczupak. Mam szczęście, że mi odgryzł żyłki, bo dosłownie w dwóch palcach ją mogę rozerwać.
Czemu mi kradniesz pieniądze?
Czyli teraz ty mi płacisz.
<laughs> Nie.
Ty, stary, masz... Tutaj są szczupaki, masz tu szansę na rybę. Leć łów, szybko.
Daniel bardzo chciał złowić rybę, jednak to znowu u mnie był kolejny kontakt.
Jest, był odgryzła mi żyłkę. Tutaj masz taką szansę na rybę. Daniel poszedł po lżejszą wędkę, żeby tak jak ja łowić na małą przynętę. O, było branie. Czyli coś się interesuje moją przynętą i w tym momencie może przyjść ponownie. Oby tylko to nie był szczupak, który znowu odgryzie mi żyłkę. Stoi gdzieś tam na pewno. I jest, tym razem znowu była. Tam jest jakaś ryba i chce ją złowić.
Niestety ponownie nie miałem szczęścia.
I jest, i znowu i to był szczupak. I trochę większy. I znowu mi odgryzł żyłkę. Bez stalki to nie ma sensu tu łowić. Niestety Daniel miał pecha. Nie udało mu się złowić tutaj szczupaka.
Zrobiliśmy przerwę na jedzenie, a później ruszyliśmy w tajemnicze miejsce. Kiedy zorientowałem się, gdzie jedziemy, byłem przerażony.
Dobra, już wiem, gdzie jesteśmy i nie podoba mi się to ani trochę. Mam nadzieję, że tu nie będzie żadnej ryby teraz.
Jechaliśmy nad Wisłę, w miejsce, gdzie kilka miesięcy temu ryby brały z prędkością światła. Co gorsza, łowiliśmy tam głównie klenie, a tego gatunku nie ma na mojej liście, co oznacza, że kosztuje on 50 zł.
Jak mogłeś mi to zrobić?
Nie no, może nic nie złowię.
Ale nie ma statku.
Możemy nawet tu nic nie złowić.
Daniel rozpoczął łowienie, ale na moje szczęście ryby nie brały już w takim szybkim tempie. Jednak wiedziałem, że to tylko kwestia czasu, aż coś weźmie.
Siedzi. Na szczęście jest gatunek, który został przeze mnie zapisany.
To wzdręga. Ło, ło, pieniądze mi uciekają. No już mam 56 zł, to jest to.
Nie spodziewałem się, że będzie tak słabo w tym miejscu. Mimo łowienia na trzy różne metody, nie udało się Danielowi złowić nic więcej. Zdecydowałem, że dam Danielowi drugą szansę za kilka dni, bo dzisiejsze wyprawy były tragiczne.
Nie sądziłem, że Danielowi tak słabo pójdzie.
Tego dnia udaliśmy się jeszcze w jedno miejsce.
Ostatnia szansa Daniela, jak myślisz? Uda ci się jeszcze trochę groszy uzbierać?
No ja mam nadzieję, że tak ze 500 zł.
Na co polujesz?
Na okonia.
Niestety tutaj również nie było odzewu ze strony ryb.
Twoja ostatnia szansa dzisiaj.
Przyjechaliśmy nad dziką wodę.
Podobno tu są szczupaki.
Pogoda była idealna na szczupaka. Przypominam, że na koncie Daniela jest jak na razie 56 zł. Niestety to miejsce nie dało Danielowi ryby, więc nie tracąc czasu ruszyliśmy na inną lokację.
Teraz przyjechaliśmy nad rzekę. Jesteśmy nad rzeką Utrata. Na co polujesz?
Na okonia i ewentualnie przyłów szczupaka.
Ale i tak nic nie złowisz pewnie.
To się jeszcze okaże, jednak rzeka wyglądała marnie. Niski poziom wody spowodował deficyt potencjalnych miejsc, w których mogłyby się chować ryby.
Jest okoń.
Na szczęście rozmiar się nie liczy, tylko gatunek.
I w ogóle to jest moja pierwsza ryba złowiona na tantę.
Daniel ryzykuje tam życie dla kolejnego okonia 9 cm.
Uśmiechnęło się do mnie szczęście.
Jest! On mi odgryzie żyłkę pewnie. Stary, ja ci ryby wyławiam, co jest? Jakbym był Danielem, to miałbym 25 zł. Rzeka, mimo że nie jest w dobrym stanie, to dała mi szczupaka, Danielowi okonia i 3 ślimaki, a jako że mamy jeszcze dużo czasu, to lecimy na kolejną lokację. Masz dzisiaj wyjątkowe szczęście do ślimaków i nawet do czegoś takiego. Jest to małż. Na szczęście nie jest to gatunek ryby, więc nie muszę ci za niego płacić.
Zanim pojechaliśmy na kolejny zbiornik, zaproponowałem Danielowi, aby spróbował złowić coś w takim miejscu.
Rybę mam stąd! Nie wierzę! Stary, złowiłem ze ścieku jakiegoś.
Daniel mi cały czas gada o jakimś chińskim TikToku, że tam wrzucają w takie dziury. Właśnie teraz Daniel siedzi tutaj i cały czas próbuje tam wrzucić.
I złowiłem.
No, złowiłeś, bo tutaj ci wziął.
No i co z tego, ale rzuciłem tam.
Ej, Daniel, ale to tak nie działa, że jak wyłowisz...
Działa 25 zł.
To tak nie działa, że jak To tak nie działa, że...
25 zł, idź mi stąd. Jest, mam 25 zł.
Nie, no stary.
20, o kurde, urwało się.
To się już nie zalicza do ryby, to się zalicza do biologicznych śmieci. A nie, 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 po co go to tak na środek wydziałeś?
Na zalewie obok również coś pływało.
Mam rybę.
Czemu ty na małych okonkach robisz sobie wszystko? Jesteśmy już na trzecim zbiorniku dzisiaj. Może tutaj w końcu Danielowi się uda złowić szczupaka.
Jestem gotowy.
Ryba ponad 60 cm to dodatkowe 50 zł dla ciebie. Oficjalnie mazowieckie wody PZW to najgorsze wody w Polsce pod względem ryb. To jest najgorszy teren pod ryby. Mazowsze nie polecam kompletnie. Tutaj nic nie ma. Nic nie ma w tej wodzie. Jest pusto.
Pojechaliśmy na przerwę obiadową, a później w miejsce, które było ostatnią nadzieją.
Wojtek, podbierak. Dawaj, dawaj. Nie.
Jest!
25 zł.
Jest! Udało ci się. Zaczyna mocno padać, więc pogoda podobno szczupakowa. Może Danielowi uda się zarobić jeszcze więcej.
Nadeszła moja kolej.
Siedzi, jest, dawaj, dawaj, Daniel, jest ładny, jest ładny. Jest ładna ryba, Daniel, chodź tu, chodź tu. Może trochę przesadziłem. Nie wiem, czy to nie jest mój największy szczupak z PZW. Nie spodziewałem się szczerze po PZW takiej ryby.
Pięknie.
To jest chyba dobry staw do łowienia.
A?
No, dobra.
Nasza komunikacja. <laughs>
Co jest?
Daniel nie był zadowolony z faktu, że kolejna ryba również była u mnie.
Jest, siedzi. Siedzi, siedzi. Może to będzie ogromny sandacz? Nie. To ewidentnie nie jest ogromny sandacz. Ale jakby złowił go Daniel, to miałby kolejne 25 zł. Ale złowiłem go ja. Może powinienem sobie na gumę rzucać. Ale jestem najlepszym wędkarzem dzisiaj. Potwierdzasz moje słowa?
Nie.
Niestety coś położyło kres mojemu łowieniu na skuteczną przynętę.
Co jest grane? Co to ma być? Ale ja nic nie poczułem, a patrz, to jest ewidentnie odgryzione.
Zaczynało padać coraz mocniej, więc zdecydowaliśmy powrócić.
Daniel, prosisz się chyba o trzecią szansę.
Po tygodniu wróciliśmy w to miejsce, ale tym razem Daniel będzie łowił na grunt i wygląda na to, że właśnie ma rybę.
Odhaczony.
Czy to się liczy?
Liczy się. Jeszcze jak.
3 złote. Sumik do sumika i już masz 6 złotych z tych dwóch sumików. Proszę cię, złap coś konkretniejszego. No nie gadajcie.
W końcu nastąpiło mocniejsze branie.
Jest coś?
Siedzi, leż.
Jest. Cieszysz się?
Jest, stary.
To jest, słuchajcie, 10 złotych na koncie Daniela. Właśnie w tym momencie.
Brania tego dnia były bardzo słabe. Pomyśleliśmy, że może spławik rozwiąże tą sprawę.
Siedzi. Spławik również oddał Danielowi okonia za 6 złotych. Ej, ty się rozkręcasz dopiero teraz, a już minęło kilka godzin wyprawy.
Elegancko. Poczekaj, poczekaj.
Wygląda na to, że tą metodą Daniel ma szansę na zarobienie sporo pieniędzy.
Kolejne 6 złotych.
Inny gatunek.
Tym razem ryba za 6 złotych, ale to nie okoń, tylko wzdręga. Ten spławik to naprawdę ci zrobił robotę. Dzięki niemu zarobisz fortunę. Mamy godzinę 11 i zaczyna się tropikalny upał. Wracamy na kilka godzin do domu, ale wieczorem przyjedziemy tutaj ponownie i będziemy polować na sandacza, czyli bardzo ciekawą rybę i co ważniejsze, bardzo wysoko płatną. Mamy godzinę 18 i czas zacząć polowanie na sandacza oraz innego drapieżnika, który chciałby się skusić na przynętę.
Chwilę po rozpoczęciu łowienia Daniel zaciął rybę.
Siedzi ryba.
Nice, gratulacje.
Yeah.
Właśnie zarobiłeś 25 zł.
Myślałem, że takie szybkie branie oznacza, że złowimy jeszcze więcej ryb, ale było wręcz przeciwnie. Nic więcej nie brało. Czas rozliczyć się z Danielem.
A więc finalnie Daniel zarobił 176 zł przez te wszystkie wyprawy. Szczerze mówiąc, myślałem, że uda mu się więcej. Myślałem, że w ogóle w jeden dzień to się uda nagrać wszystko. W każdym razie, Danielu.
Dawaj kasę. Co to jest <laughs> za skarbonka?
150, 170, 176 zł. W tym momencie leci na ręce Daniela.
Jest.
Wow. No, jak się cieszysz z pieniędzy?
Bardzo, przyda mi się. Jutro akurat mamy fajną wyprawę, także...
A jeśli chcecie zobaczyć edycję komercyjną,
To dajcie o tym znać na przykład łapką w górę.
kurde, wszystko mi wypadło, no.
<laughs> Wyglądasz jak żul jakiś.